W krainie, gdzie słowa są walutą duszy, a metafory środkami płatniczymi na rynku emocji, cytaty wielkich poetów, takich jak Rumi, stają się złotymi monetami. Jego słowa „wdzięczność jest winem dla duszy, idź, upij się” są niczym zaproszenie na ucztę wewnętrzną, która przekracza granice materialnego świata, prowadząc w rejony mistycznego uniesienia. Wdzięczność jak wino fermentowane w kadziach doświadczenia, przesiąknięte słodyczą zrozumienia i cierpkością przeżyć, staje się trunkiem dla duszy. Czy jest coś bardziej upajającego niż głębokie poczucie wdzięczności? W chwilach, gdy serce przepełnione jest tym uczuciem, rzeczywistość zaczyna wirować w tańcu, podobnie jak świat przestaje być stabilny dla pijanego. Ale to upojenie nie jest utratą kontroli. To odnalezienie harmonii, to dźwięk orkiestry wszechświata grającej symfonię obfitości. Wdzięczność jest jak światło w mroku, jak ciepły promień słońca na twarzy po długiej chłodnej nocy, jest jak ukojenie, które przychodzi po bólu, jak wiosenna zieleń po szarościach zimy. Kiedy moje serce wypełnia wdzięczność, dostrzegam kolory świata w intensywniejszych barwach. Słyszę muzykę wiatru z większą wyrazistością. Czuję ziemię pod stopami, jakby była bardziej żywa. Wdzięczność to również most, który łączy mnie z innymi ludźmi. Gdy ją wyrażam, kiedy dzielę się nią, rośnie i rozprzestrzenia się jak fala na wodzie. Uśmiech za drobny gest, słowo uznania za pracę wykonaną z sercem, podziękowanie za miłość ofiarowaną bezwarunkowo. To wszystko są akty wdzięczności, które wzmacniają więzy międzyludzkie, nadają sens naszym interakcjom. Ale wdzięczność to nie tylko postawa akceptacji tego, co już jest. To także dynamiczna siła popychająca do działania. Być wdzięcznym to również zobowiązywać się do odpowiedzi, do oddania cząstki siebie światu, który tyle nam daje. Dzięki wdzięczności uczymy się bycia hojnymi. Uczymy się, że każdy gest, każde słowo, każda pozytywna myśl wysłana w przestrzeń wszechświata ma znaczenie. Rumi, ten wielki poeta sufizmu, wiedział, że wdzięczność nie jest pasywnym stanem. To aktywna praktyka, której powinniśmy się oddawać każdego dnia. To ćwiczenie duszy, które sprawia, że serce rośnie i pęcznieje od dobroci, podobnie jak płuca wypełniają się powietrzem. To dzięki wdzięczności można spojrzeć na świat i zobaczyć nie jego braki, ale jego nieskończoną obfitość. Czasem jednak w naszym szybkim, pędzącym świecie, gdzie oczekiwania i pragnienia często przytłaczają prostotę bycia, wdzięczność może wydawać się jak trunek z innego wymiaru.
A jednak, kiedy się zatrzymamy, oddychamy głęboko i pozwolimy sobie na chwilę refleksji, możemy odkryć, że winnica wdzięczności rośnie w nas samych, gotowa do tego, abyśmy mogli z niej czerpać w każdej chwili. Dusza wykluwa się w naszych, najprost, naszych najprostszych przeżyć. Słowa przyjazne, gesty pełne empatii, chwile, w których natura lub sztuka pozwalają nam zapomnieć o codzienności. Takie momenty są jak winogrona, z których można wycisnąć esencję radości. Nie jest przypadkiem, że wielu mistyków i poetów takich jak Rumi widziało we wdzięczności nie tylko emocję, ale także ścieżkę duchową. Wdzięczność otwiera nas na to, co transcendentne, na doświadczenie sakrum w profanum naszego codziennego życia. W takim stanie jesteśmy jak podróżnicy, którzy nagle dostrzegają, że każdy krok, każdy oddech i każdy puls serca jest częścią większej całości, pięknego i tajemniczego kosmicznego tańca. A jednak wdzięczność nie jest wyłącznie doświadczeniem wzniosłym. Jest ona też niezmiernie praktyczna. Psychologia pozytywna wskazuje, że wdzięczność może poprawić nasze zdrowie psychiczne, nasze relacje i ogólne poczucie szczęścia. Praktyka wdzięczności, czy to poprzez dziennik wdzięczności, czy codzienne afirmacje, może pomóc w przeprogramowaniu naszego mózgu, by z większą łatwością dostrzegał to, co dobre, a mniej skupiał się na negatywach. To uczucie przekształca perspektywę, z której patrzymy na nasze życie, przesuwając punkt ciężkości z problemów na możliwości. Być może największą magią wdzięczności jest jej zdolność do transformacji. Gdy pielęgnujemy wdzięczność, nasze życie staje się bogatsze nie dlatego, że mamy więcej, lecz dlatego, że doceniamy to, co już posiadamy. Uczy nas ona również, że najcenniejsze dary często nie mają formy materialnej. To chwile, doświadczenia, uczucia, relacje, które tkwią w naszej pamięci i sercu. Zrozumienie, że każda chwila jest darem, może być zarówno uwolnieniem, jak i wyzwaniem. Uwolnieniem, ponieważ pozwala uwolnić się od ciągłego dążenia do posiadania, i wyzwaniem, ponieważ zobowiązuje do świadomego uczestnictwa w każdym momencie naszej egzystencji. Wdzięczność jest więc winem o dwóch smakach. Słodkim, bo celebruje życie, i cierpkim, bo przypomina o przemijaniu. Rumi wiedział, że wdzięczność jest wieczną melodią, harmonią, która rezonuje z, z najgłębszych warstw bytu. To dźwięk, który raz usłyszany, nie może być zapomniany. To melodia, która raz zaśpiewana, zawsze będzie powracać w momentach ciszy, przypominając, że każdy dzień jest poematem, każda chwila strofą, a wdzięczność refrenem, który nadaje rytm i sens naszej ludzkiej podróży.
Jeśli to nagranie ma dla Ciebie wartość, polub, udostępnij i skomentuj, proszę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w Tobie.